Dajecie się wrobić i wmanewrować i nawet o tym nie wiecie. Zastanawiacie się, gdzie jest wasza rola w całym procesie? Jaka jest rola wykonawcy i dlaczego to wykonawca jest często nad wami? Posłuchajcie tego. Nazywam się Konrad, jestem architektem, prowadzę pracownię Lesz Plus Partnerzy, a to jest Poranna Kawa z Architekturą. Dlaczego za każdym razem przegrywacie bitwę z wykonawcami? Dlatego, że im się dajecie, że pozwalacie, żeby wprowadzali zmiany, wyrażacie zgodę na to, że już coś zrobili inaczej, potulnie na prośbę inwestora wprowadzacie te zmiany. Nie możecie tak się dawać, za każdym razem to jest problem. Pamiętajcie, że w całym procesie budowlanym są trzy podmioty, które mogą wykonywać jakiekolwiek zmiany do waszej dokumentacji. Wy jako projektanci jesteście najwyżej, następnie jest inwestor, potem kierownik budowy. W tym momencie, jeżeli wykonawca twierdzi, że coś zrobiliście źle, nie macie tego na piśmie lub że ktoś wykonał coś inaczej, nie zgadzajcie się na żadne zmiany. Dlaczego? Bo potem wy za to odpowiadacie. Jesteście autorami dokumentacji, która jest całkowita, kompletna i to wy macie autoryzować ją finalnie. Jesteśmy na 1/10, 1/20 tego, co generalny wykonawca będzie inkasował za swoje prace. Także jak myślicie, kto ma w tym interes? Wy czy on? Absolutnie nie można zgadzać się na zmiany, które nie są z wami w żaden sposób konsultowane. Słuchajcie, ostatnie sytuacje, które mamy. Inwestor do nas dzwoni, mówi: panie Konradzie, niech pan podpisze te dokumenty, które przesłał nasz wykonawca w zakresie instalacji. Ja mówię, po pierwsze, ja nie jestem instalatorem, ja jestem architektem. Oczywiście mam w zespole projektanta branży instalacje sanitarne, ale nic z nim nie było konsultowane. Nie wiem, jak te rozwiązania mają wyglądać, nie wiem, jak to ma działać, co my mamy podpisywać w ogóle. Nie zgadzajcie się nigdy na taką presję, gdzie inwestor każe wam cokolwiek autoryzować, podpisać, zmienić według własnego uznania, a tym bardziej według uznania generalnego wykonawcy. Dlaczego? Ponieważ to wy bierzecie odpowiedzialność za całość i to wy jesteście elementem w całej tej układance procesu budowlanego odpowiedzialni za właściwe działanie, funkcjonowanie i odbiór obiektu. Nikt inny. Generalny potem wiecie, co zrobi, jak autoryzujecie mu jakąś część dokumentacji. Powie wprost: panie architekcie, ale pan się na to zgodził. I co wy wtedy możecie zrobić? Absolutnie nic. Dlatego w tym momencie pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Wy gracie pierwsze skrzypce. To od was zależy, jak budynek będzie wyglądał, funkcjonował pod względem formalnym, instalacyjnym, funkcjonalnym, technologicznym. To wy nadajecie charakter tym obiektom i nie możecie się zgadzać na to, aby wykonawca wam mówił, jak coś ma być wykonane, zrobione, ułożone, że na przykład będzie obniżona jakość, albo że jemu się po prostu coś nie podobało, więc zrobił inaczej. Wyobraźcie sobie, jakby to funkcjonowało w skali, jeżeli to są projekty wnętrz. Wyobraźcie sobie, jakby to funkcjonowało w skali, jeżeli to są, powiedzmy, poszczególne roboty instalacyjne danego typu. Naprawdę, to jest bardzo, bardzo trudne. Wyobraźcie sobie w tym momencie sytuację, w której Dany produkt, który jest kreowany przez jakąś markę, firmę, ma w określony sposób wyglądać, w określony sposób ma funkcjonować i w tym momencie osobą, która decyduje o tym, jaki ma charakter, będzie podrzędny pracownik, który będzie gdzieś w Chinach ten produkt wykonywał. I co? Zgodzicie się na to, żeby on w jakikolwiek sposób go modyfikował? Absolutnie nie możecie tego zrobić. To jest podstawa. Myślicie, że firmy się zgadzają na to, żeby ktoś z dołu im dyktował pozycję? W życiu. A my, architekci, niestety dajemy się czasem w to wrobić. I to jest przestroga dla Was, abyście zdali sobie sprawę, jaka jest odpowiedzialność nasza zawodowa. Nie zgadzajmy się na głupoty, nie zgadzajmy się na nieautoryzowane zmiany. Nie podpisujmy się, nie bądźmy nigdy pod presją inwestora, ani pod presją wykonawców. I teraz jeszcze przesłanka krótka do inwestorów. I to jest według mnie też bardzo ważne. Otóż generalny wykonawca ma jedną intencję: wykonać daną czynność, wziąć za to pieniądze, przejść do kolejnej czynności. Jeżeli mamy w tym momencie rozliczenia ryczałtowe, gdzie zwykle inwestor oczywiście chce, żeby to było ryczałtowo, ponieważ zna finalną kwotę, to każdy generalny wykonawca dąży do jednego, do minimalizacji kosztów. Więc myślicie, że co, że zmiany będziecie mieć na lepsze? Nigdy. Za każdym razem zmiany, które są wprowadzane, wynikają, można powiedzieć, z optymalizacji na zasadzie value engineering, ale po stronie generalnego wykonawcy. Chyba że macie z tego jakiś profit, na przykład obniżenie ceny całkowitej określonej w formie ryczałtowej. Super, ale skonsultujcie to z nami, bo wy jako inwestorzy macie się zająć jednym, aby sfinansować tę inwestycję, potem ją funkcjonalnie obsługiwać, wynajmować, sprzedać, skomercjalizować, cokolwiek tylko potrzebujecie. Natomiast, brzydko powiem, ale wara od kwestii technicznych. <laughs> Nie musicie się na tym znać. Wiem, że to jest ostro powiedziane, natomiast generalny wykonawca nie jest waszym przyjacielem. On ma wykonać dla was pracę. Jest, można powiedzieć, podzleceniodawcą, a w zasadzie zleceniobiorcą. On ma wykonać, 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 wykonać. Tyle. Absolutnie nie może projektować. To jest nasze zadanie.